Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Na wstępie przepraszam, ten materiał ukazuje się tak późno, ponieważ same patch notesy wyszły już wczoraj wieczorem, no ale niestety ten tydzień opiewa w brak czasu, ponieważ najpierw ja byłem chory, teraz jest chora moja córka i jest no dosyć, dosyć po prostu ciężko, a jestem sam z nią w domu, więc no tego czasu za wiele nie ma. No ale dobra, nie przedłużając, lecimy. Ogromna aktualizacja na serwerze testowym. Aktualizacja związana z P V P, z progresją P V P, arena i cały kosmiczny balans. Generalnie ta aktualizacja wywraca metę w grze. Bardzo, bardzo mocno wywraca metę w grze pod kątem crowd controlu. Więc radzę się też każdemu zapoznać z tymi patch notesami, dokładnie to przeanalizować, zastanowić się, czy te buildy, którymi gracie, są dobre, czy może warto było uwagę zwrócić na coś, coś innego. Też zachęcam do podzielenia się z wa- waszymi spostrzeżeniami tutaj w komentarzach pod filmem. Może razem wymyślimy coś, coś ciekawego. Na dniach też się pojawi mój materiał dotyczący maga, tego, którym gram, prawdopodobnie jutro albo pojutrze, i tam też również dorzucę swoje uwagi, prawdopodobnie pod kątem tej aktualizacji, która jest na serwerze testowym. Areny trzy na trzy. Grałem, bardzo fajne, taki pojedynek trwa około pięciu minut, na tą arenę na serwerze testowym czeka się kilka sekund, więc też zachęcam każdego, żeby sobie wszedł i pograł. Oczywiście te walki nie są jakieś fantastyczne, ponieważ gramy na serwerze amerykańskim, więc są lagi, jest duży ping, mm, ciężko się trafia w przeciwników, którzy są na przykład ze Stanów. Jest to uciążliwe, ale można pograć, można się zaznajomić. Są jakieś tam błędy, błędy z dźwiękiem, błędy z, kolej-, z kolejką, z dołączaniem, z wychodzeniem, ale to są takie rzeczy, które mm, no, da się bardzo łatwo wyeliminować. Myślę, że w przyszłym tygodniu już tych błędów po prostu nie będzie. Jestem przekonany, że to będzie najlepiej przetestowany tryb, jaki istnieje w tej grze, ponieważ po prostu multum ludzi się na to rzuciło i multum ludzi w to gra. Odnośnie samych nagród z aren, to tam nie ma za bardzo nic. Są jakieś rzeczy do domków i tutaj jest problem, bo z jednej strony chciałoby się, żeby były jakieś nagrody za te areny, za rozgrywki, a z drugiej strony co dać za grę na arenach, jeżeli one trwają pięć minut, żeby to było zbalansowane. No ciężko. Jest, jest bardzo, bardzo ciężko. One dają dosyć sporo punktów, tych punktów doświadczenia do, do samego, do samej progresji P V P i wydaje mi się, że to będzie ta najlepsza nagroda, na którą należy zwracać uwagę. Kto może dołączyć do areny? No to już gracze powyżej dwudziestego poziomu, każdy jaki może wejść. Matchmaking działa na takiej zasadzie, że no pewnie tutaj po levelach będzie jakoś wrzucało. No i do tego, jeżeli ktoś wchodzi solo, to jest dorzucany też do graczy, którzy wchodzą solo. Jeżeli ktoś wchodzi w trójkę, no to jest meczowany z graczami, którzy są w trójkę. Mamy pięć rund, to jest best of five, wygrywa ta drużyna, która pierwsza, która pierwsza zwycięży trzy razy. Cała arena, chyba ta jedna walka, ta runda trwa dwie minuty.
I po upływie tych dwóch minut, czy jakoś tam troszeczkę szybciej, zaczyna się zamykać ognisty, ognisty okrąg, no i zmusza nas do tego, żeby bić się w zwarciu, więc wiecie, co się potem dzieje, wszyscy płoną. Na sam koniec. Przechodzimy dalej, gracz kontra gracz, reward track, czyli ta cała progresja P V P. Polega na tym, że mamy różne rangi. I w zależności od tego, jaką mamy rangę, to z takiej puli nagród możemy wybierać sobie nagrody. Za pokonywanie gracza w tej progresji P V P zdobywamy azotową sól, czyli łzy pokonanych przeciwników. No i za te łzy właśnie kupujemy sobie nagrody. I tutaj można się, trzeba się dobrze zastanowić, no to czy coś wydawać, jakieś tej azotowej soli na te nagrody, czy też nie wydawać, czy zachowywać sobie na później i tak dalej, i tak dalej. Dobra. I teraz tak, o co chodzi z tymi nagrodami? Bo nie ma jako takiego sklepu. Jak progresujemy sobie, to mamy takie ścieżki. Każda ścieżka ma trzy pit stopy, powiedzmy, znaczy trzy pit stopy, no trzy takie, trzy punkty, w których odbiera się nagrodę, coś na zasadzie smykałki. Gdy dochodzimy do pierwszego punktu, no to wybieramy sobie jedną spośród trzech nagród, potem drugi punkt, jedna spośród trzech nagród i trzeci punkt, jedna spośród trzech nagród. No i w zależności od tego, spośród jakiej puli nagród, jaką mamy rangę, spośród jakiej puli nagród wybieramy nagrody, no to takie, takie nagrody możemy sobie wybrać. Przedmioty zaczynają się od bodajże brązu. Tam już mamy pierwszy, pierwszą pulę nagród, gdzie te przedmioty nazwane mogą się pojawić i chyba przy złocie pojawia się boost pod te przedmioty, że tych przedmiotów może być dużo, dużo więcej, ponieważ to też nie jest tak, że wbicie, wbijając, nie powiedzmy, jeden ten odcinek, te, te, te trzy rangi, jakiś przedmiot możemy dostać. Może być tak, że będziemy tylko jakieś dziwactwa dostawać, a w tym momencie nagrody są bardzo, bardzo dziwne, ponieważ też są tam nagrody pod P V E. I o to już poszło oczywiście oburzenie na forum, więc prawdopodobnie, znaczy prawdopodobnie, na pewno będzie to zmienione i zamiast jakichś maści pod skażenie czy takich głupot pewnie pojawią się osełki, potiony, potion regeneracji, lecznicze, many i tego typu rzeczy. Wątpię, żeby tam te rzeczy P V E zostały, uważam, że to jest totalnie, totalnie bez sensu. Więc no cóż, będziemy teraz wykonywać, będziemy bić się w otwartym świecie, wykonywać areny, outpostrasze, wojny, inwazje, walki w otwartym świecie, to już mówiłem. Wszystko, co jest związane z P V P, będzie dawało nam też misje frakcyjne, będzie dawało nam expa, expa do, expa do właśnie, właśnie tej progresji P V P, przez co będziemy sobie wbijać rangi i się świetnie bawić. Miejmy nadzieję po prostu, że te nagrody będą zbuffowane. Nowe ekspedycje w mutacjach się pojawią, no, trzy nowe ekspedy-, trzy nowe mutacje, co da nam w tym momencie dwadzieścia siedem nowych kombinacji mutacji. Overgrown będzie związany z Nature Damage i resistami, do tego pojawią się jakieś toksyny i, i komposty, które będą zmieniały areny, areny lecznicze dla, dla, dla sojuszników. Do tego pojawi się Barbaric, który będzie pod obrażenia fizyczne. W końcu jakaś, przepraszam, jakaś Jakaś mutacja związana z obrażeniami fizycznymi. Fiendish, który będzie pod Nocturnal, który spra- będzie sprawiał, że będziemy slowowani, będzie, będzie, będzie nasz def obniżany, jakiś damage over time, tego typu rzeczy. Do tego pojawia nam się warescy żołnierze, warescy rycerze, w zasadzie epizod drugi w przedziale levelowym dwadzieścia pięć trzydzieści. Warescy żołnierze pojawili się chyba, nie wiem, dwa miesiące temu w grze i teraz ten wątek jest, jest ciągnięty dalej. Zobaczymy, czy do głównego wątku fabularnego, do nowej lokacji ci warescy żołnierze już dotrą do poziomów pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, czy jeszcze nie. Ten wątek fabularny jest ciekawy, ale gdzieś tam jest to, jest to z boczku. Też oczywiście każdego zachęcam, żeby odwiedzić te outposty z wareskimi żołnierzami i zapoznać się z notatkami, które są tam umieszczone. Dobra, najważniejsze rzeczy, czyli Combat A I. To, co się tutaj dzieje. Były prośby o to, aby regeneracja many była płaska, osiem punktów many na sekundę w trakcie trwania efektu na trzysta fokusu. Gracze zostali wysłuchani, twórcy to dodają. Gigantyczna zmiana pod kątem C C, czyli stakowanie się jakby takiej odporności albo niewrażliwości na C C pojawia się w grze. No i redukcja będzie maksymalnie sto procent, więc im więcej tego C C stunów i rootów będzie się pojawiało na graczu, no to z czasem po prostu nic na niego już nie wejdzie, tak? Czyli chain C C, takie potężne chain C C, bardzo, bardzo długie, po prostu będzie niemożliwe. Ten gracz ostatecznie w końcu sobie z tego C C wyjdzie, bo zyska na to pełną odporność aż do tam powiedzmy kolejnego jakiegoś C C. Zobaczymy, jak to będzie w praktyce działało, ale to jest, to jest bardzo fajne. Ja się bardzo cieszę z tej, z tej zmiany, pomimo tego, że sam bazuję na rootach, no ale, ale jest to, jest to po prostu dobre. Physical Armor buff dwudziestoprocentowy schodzi na dziesięć procent, to jest Physical buff z Physical Armor z dwustu punktów kondycji. To taka zmiana, która w sumie pojawia się, ok. Okej, niech tak, niech tak będzie. Dochodzi dosyć duża zmiana na regen staminy. Po dodge'u będzie, jest jednosekundowy delay na regenerację staminy. To nie jest, to jest tak, że to jest w zasadzie duża zmiana, ale w samej grze nie jest ona jakoś tak bardzo odczuwalna, powiem wam szczerze. Nie jest to jakieś bolesne, wydaje mi się, że przy tym, co się jeszcze w tej grze pozmieniało związanego z dodge'ami, o czym będę mówił za chwilę, to rzeczywiście taka, taka zmiana jest bardzo, bardzo dobra. Mamy, mamy nerfy związane z siłą i ze statystyk-, znaczy ze stu pięćdziesięcioma punktami siły. Teraz reduce the stamina damage increase from sto pięćdziesiąt strength attribute bonus z pięćdziesięciu procent na dwadzieścia pięć procent przechodzi i jest aplikowane tylko do lekkich ataków. I stamina damage increase dla stu pięćdziesięciu siły, bonus z pięćdziesięciu na dwadzieścia pięć, a to jest to samo opisane.
Tak? Dobra, to są, to są jakieś dziwactwa, nie wiem, czemu czytam to dwa razy. Nieistotne, przechodzimy sobie dalej. Jest buff do heala w przeliczniku, więc, więc leczący mogą być zadowoleni z tego powodu, ale są też drobne nerfy i to takie drobne, niedrobne, są tak drobne, że tutaj healerzy powoli zaczynają się zastanawiać nad zmianą używanych umiejętności. Do tego dochodzi nam zmiana w armorach. Teraz healerzy biegający w lighcie będą leczyli o trzydzieści procent więcej, w mediumie nie będzie żadnej kary, ale też nie będzie żadnego bonusu, a w, ci w ciężkich armorach będą mieli karę trzydziestoprocentową, więc to jest dosyć, dosyć srogie. Melee attack homing, tutaj to są, to są poprawki związane z tym, że graczom, którzy grają w zwarciu, będzie łatwiej, będzie łatwiej atakować przeciwników, którzy się poruszają. To wszystko będzie, będzie się zgrywało po prostu lepiej, więc no, wszystkie Great Axy, hatchety, Void Blade'y powinny być, powinny być szczęśliwe. Notable bug, bug fixes, no to mamy jakieś cudeńka związane z desynkiem, to jak zwykle bardzo, bardzo propsuję, jakieś wizualne, wizualne poprawki, tego też nie będę sobie tutaj omawiał. Mamy poprawki związane z instancjami, czyli znowu jakieś blokowanie, jakieś, jakieś mechaniki i tutaj odnośnie serca, serca burzy, mechanika związana z tym korem, czyli taką kulką, która się pojawia, która eksploduje po czasie. Ta kulka teraz będzie się pojawiała trzy sekundy po tym, jak pojawiają się płomienie pod nogami, więc nie będzie takiej sytuacji, że jednocześnie pojawia się kulka i płomienie, tak żeby gracze walczący w zwarciu też mieli szansę tą kulkę sobie pozbijać. Dobrze, przechodzimy dalej. Mamy troszeczkę zmian na, na samych outpost rushach, ale taka najważniejsza z nich to w zasadzie zmienienie czasu przejmowania punktów. Teraz najszybciej jak będziemy mogli przejąć punkt, to będzie dziesięć sekund, a było do teraz to trzydzieści sekund, czyli to było bardzo, bardzo długo, a teraz będzie się to naprawdę przejmować, będzie, będziemy w stanie przejąć to bardzo szybko. I każdy gracz, który wchodzi w taki punkt, będzie redukował właśnie do tych, do, o te dziesięć sekund ten czas. I to działa w dwie strony. Ci, którzy przejmują, ci, którzy, ci, którzy chcą, żeby nie było przejmowane, to jakby te, te czasy będą tam walczyły w dziesięciu sekundach, ale to, to minimum najszybsze to będzie właśnie to dziesięć sekund i to jest super. Bardzo mi się to podoba. Bardzo mi się to podoba. No i mamy taka, taka też chyba zmiana, która może poprawić nieco zabawę P V E. No to, to, ten, to przyspieszenie zbieractwa o trzydzieści procent. A, no i jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Czy to jest tutaj napisane? Na pewno jest. Projectile, czyli wszystkie skille, które będą przelatywały, będą mogły być wystrzeliwane z respawnu, z tego głównego respawnu, gdzie jest, gdzie jest bariera. Więc jeżeli dojdzie do sytuacji, że gracze będą zamykać nas, powiedzmy, na respawnie, to będziemy mogli ich po prostu sobie swobodnie atakować przez tą barierę i to bardzo fajne. Reekwater Fort przechodzi, przechodzi zmianę. Ten Reekwater Fort w otwartym świecie. Za przejęcie będziemy dostawać pięć procent bonus do P V P, do expa P V P, więc ten fort ja będę tam pewnie kampił, będę bardzo, bardzo, bardzo mocno sobie, sobie trzymał. <clears throat> Perki, perki, perki. Coż my tutaj mamy za piękne rzeczy? Tych zmian na perkach jest dosyć, jest dosyć sporo, ale to, co ja chciałem poruszyć. Poprawka na grawitkę, czyli że będzie wybuchała dwa razy, a nie trzy razy z, z perkiem Unstable, Unstable Gravity Well. Jejku, jak to jest, jak to jest po polsku? Nieistotne, nieistotne w tym momencie. Druga sprawa związana, związana z grawitką, to będzie zmniejszony, zmniejszony damage ze stu dwudziestu pięciu procent na sto procent i e, zabieranie, zabieranie życia e, przy użyciu grawitki też jest znerfione. E, było dwadzieścia pięćdziesiąt procent, a teraz będzie piętnaście trzydzieści pięć procent. No i to są w zasadzie dobre zmiany, są delikatne, nie są tak mocne jak, jak ja te już krzyczałem, żeby były, więc dobrze, trzeba być opanowanym, to byłby mój błąd, gdyby takie mocne były wprowadzone. Freedom będzie, będzie wyjaśnione, że będzie działał na, na rooty, bo on działa na rooty, tylko to jest nieokreślone, nieopisane w grze. Teraz, teraz to będzie już jasne i widoczne. Na serwerze testowym to jeszcze nie zostało napisane, że tam jest, że jest, że Freedom działa na rooty. W dalszym ciągu jest, że na wyciszenie, ale tak, tak będzie. Tak będzie. Kolejna rzecz, Nullifying Oblivion, czyli Oblivion na rękawicy próżni. Myślę, że w tym tej wyjaśnieniu, które jest napisane, chodzi o to, że po prostu Oblivion już nie będzie robił tak, że wyłącza heale, które są rzucone na ziemi, tylko, tylko te heale będą sobie normalnie, normalnie działały, bo teraz to jest tak w grze zrobione, że heal jest odczytywany jako buff, przez co rzucenie Obliviona, jeżeli ma się oczywiście perk na przedmiocie, wyłącza heal i trzeba wyjść z tego heala, wrócić z powrotem, żeby leczenie działało na nowo. No i to jest ta cała moc rękawicy próżni, na którą wszyscy krzyczeli, narzekali, ale po prostu nie wiedzieli tak naprawdę, czemu ta rękawica próżni jest taka mocna. To właśnie była tak mocna przez błąd. Teraz tego błędu już nie będzie. Pojawiają się też nowe perki w grze związane z dodżowaniem. Shirking Heals, czyli leczenie się po wykonaniu uniku, to działa tylko i wyłącznie w P V P. Jeżeli wykonamy unik, to leczymy się za sto punktów życia plus procent w zależności od tego, ile życia mamy. I do tego też się pojawia Empower, Shirking Empower. Jak unikniemy, jak unikniemy jakiegoś ataku, to zwiększają się nasze obrażenia o cztery procent na dziesięć sekund. Heale stakują się pięć razy, z kolei Empower cztery razy.
Mm, dalej. Dodge, e, uziemienia i, i slowy, czyli spowolnienia. Tu się dzieje bardzo dużo. Tu się dzieje, moi drodzy, bardzo dużo. Od teraz będzie można dodge'ować w trakcie e, bycia zrootowanym, czyli root przestaje być najsilniejszym C C w grze e, i to bardzo dobrze. E, działa to na takiej zasadzie, że po prostu robimy unik, stojąc w miejscu. Mm, Kiedy jesteśmy zrootowani, to nie jest tak, że, że dodge'ujemy i przesuwamy się z tym rootem i dalej stoimy w miejscu. Po prostu rootuje, po prostu dodge'ujemy sobie, sobie w tym, w tym miejscu, gdzie zostaliśmy, gdzie zostaliśmy złapani, no i unikamy obrażeń, e, w zależności od tego, jak te obrażenia będą wlatywać, czy, czy to się uda, czy się nie uda. No, oczywiście wszyscy spamujemy skillami, znaczy w zasadzie to autoatakami, więc to już jest kwestia farta, ile tych autoataków wy-, wyląduje na takim graczu, który sobie będzie e, dodge'ował. Mm, Gracze, którzy mają slowa, teraz zawsze będą mogli też e, dodge'ować i w zależności od tego, jak e, duży ten slow jest e, nałożony, to takiego dodge'a będziemy wykonywać. Czyli czysto teoretycznie lepiej, żeby ten slow był jak największy. E, I tutaj razem z tym wchodzi zmiana na Ice Showera, Ice Storma i Gravity Wella, mm, czyli koniec z brakiem możliwości dodge'owania. W każdej z tych umiejętności będzie można wykonać dodge'a, tak? Będziecie w grawitce, możecie dodge'ować. Mm, oczywiście ten dodge nie będzie normalnym dodge'em. Jak jesteście na środku grawitki i dodge'ujecie, to dodge'ujecie w dalszym ciągu w tej grawitce. Ona to nie jest tak, że jesteście z tej grawitki wyciągnięci. Mm, Po przejściu przez Ice Shower, e, oczywiście tam jest ten root, ale potem też już można sobie normalnie dodge'ować, tak żeby odskakiwać, tylko że ten slow jest pięcioprocentowy, też jest bardzo, bardzo mm, duży. Mm, Okej, mamy, mamy sporo zmian. Mm, Mamy sporo zmian w, w, w broniach. Też zachęcam każdego, żeby każdy na własną rękę sobie wszedł i się z nimi e, zapoznał. E, ja tak z tych rzeczy, które chciałbym, chciałbym nakreślić, to łuk. Mm, Dzisiaj e, zagrałem sobie bodajże trzy arenki, mm, e, łuk Spear i powiem wam tak, gra się zajebiście. Naprawdę łuk jest tak fajny, że to się w głowie nie mieści. Tak, tak na dobrą sprawę to do takiego łucznika jest bardzo ciężko podejść, e, te strzały są wypalane bardzo, bardzo szybko. Mm, Jest po prostu przyjemnie, naprawdę. E, Dawno nie grało mi się czymś chyba tak, to gra mi się, grało mi się tym przyjemniej niż moim magiem. Tak, ten łuk ze spearem, bo, bo łuk robił fajne obrażenia na dystans, też tam obala, robi różne cuda, do tego spear, jak ktoś do ciebie podejdzie, no naprawdę coś, coś pięknego. Na arenie bawiłem się doskonale, mm, więc gorąco polecam sprawdzić i wszystkie osoby, które kiedyś grały tymi łukami, ale zrezygnowały, bo było ciężko, wejdźcie, sprawdźcie, ocencie sami, mm, czy jest lepiej. E, Fire Staff dostaje, dostaje buffy.
czyli Pillar of Fire. Będzie można teraz go używać w trakcie poruszania się. Runa Heliosa będzie miała podkręcone obrażenia, bo też tam był nerf i teraz te obrażenia są znowu podkręcone do trzydziestu procent. Meteor Shower, zwiększone obrażenia o pięć procent i zwiększony zasięg, z którego można rzucać. To jest to, o czym wspominałem. Myślę, że ten zasięg dwudziestometrowy, który teraz będzie, i tak jest troszeczkę za mały. I trzeba by ten zasięg troszeczkę, troszeczkę rozciągnąć. Na Great Axie mamy buffy na Whirlwind. Spiny są szybsze teraz. Każdy spin, znaczy movement speed na, na spinie jest podkręcony z trzech do trzech i pół punkta, cokolwiek to znaczy, ale tam jest taki perk Gusting Winds, który sprawia, że nasz movement speed jest podkręcony nie o pięćdziesiąt procent, a o sto procent i naprawdę, kurczę, zapierdzielamy na tym Whirlwindzie. To, to wygląda dosyć, dosyć zabawnie, ale jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie. Ice Gauntlet dostaje, dostaje buffy dla, dla Pylona. Oczywiście tam te zmiany związane z lodową burzą i Ice Showerem też będą tutaj opisane. Aha, i tutaj dostajemy wyjaśnienie, że będzie cooldown na replikacji roota na, na Ice Showerze, to takie istotne. Na hatchecie Berserking Purge teraz będzie, będzie usuwanie stunów działało w odpowiedni sposób. Life Staff z takich ważnych rzeczy, no to mm, mamy wydłużony y, czas odnowienia o jedną sekundę na Light's Embrace. I tutaj, tutaj jest, jest krzyk, że, że to, to będzie się ciężko z tym grało, ale ze wszystkimi umiejętnościami, które są targetowalne, które można wrzucić na gracza, będzie można się również poruszać, mm, grając Life Staffem, więc to, to sympatyczne. No i na Light's Embrace redukcja bonusu za każdy buff jest, jest, jest pomniejszona z trzydziestu procent na piętnaście procent. Muszkiet, niesamowite zmiany jak zwykle, ale tego nie poruszamy, bo, bo nie chcemy. Z takich ważnych, z takich ważnych rzeczy Void Gauntlet. No tutaj wiecie, błąd zostaje, zostaje naprawiany, więc teraz z tym, z tym Void Gauntletem można przywrócić długość roota na, na krzyku. Wracamy do dwóch sekund. Twórcy zauważyli, że ta zmiana była bez sensu, ten jednosekundowy root naprawdę nic nie robił na, na tym Void Gauntlecie, więc fajnie, że to wraca. Dostaje wrzucona informacja o tym, że jest pięć, jest pięć uderzeń kapa na mm, autoataku z, do redukcji, do redukcji czasów odnowienia i bardzo dziękuję wam za pomoc, bo nie mogłem tego rozszyfrować, o co tutaj chodzi. Po prostu chodzi o to, że jak uderzymy pięciu graczy albo dziesięciu graczy, jak uderzymy Void Gauntletem, to czasy odnowienia będą zaliczone tylko na tych pięciu uderzeniach. W tych pięciu graczy, a nie w dziesięciu. No i mamy też nerf na cooldownach z dziesięciu procent na pięć procent. Warhammer, tutaj mamy damage non-crit zmniejszony ze stu dziesięciu na sto procent, tak już na koniec. Dobra, dalej mamy jakieś, jakąś ekonomię, progresję.
I w zasadzie chyba z takich najciekawszych rzeczy to by było na tyle. To by było na tyle. Generalnie tych zmian jest klasycznie bardzo, bardzo dużo. Jest bardzo dużo poprawek, dużo poprawek z dźwiękami, z jakąś grafiką, flickeringami, z różnym działaniem wszelakich rzeczy. Naprawdę jest tego bardzo, bardzo sporo. No więc po prostu nadchodzi potężna aktualizacja. To jest pierwszy tydzień serwera testowego, więc aktualizacji będzie jeszcze kilka, dwie, być może trzy, wątpię, żeby były cztery, ale, ale jest to pierwsza aktualizacja serwera testowego, no i jest po prostu gigantyczna. Jest po prostu gigantyczna, tam się naprawdę sporo pozmieniało, zachęcam Was do ściągnięcia, do przetestowania na własną rękę. Ja od siebie bardzo dziękuję za, za uwagę. Widzimy się w kolejnym materiale albo na streamie na Twitchu. Teraz streamów jako takich nie będzie. Dzisiaj jak nagrywam jest piątek, dwudziestego dziewiątego kwietnia i dzisiaj prawdopodobnie ten stream wieczorny będzie, ale już od jutra mnie nie będzie, ponieważ jadę na, jadę na wyjazd z rodziną do, do rodziny na wieś pomagać stawiać płot, więc tylko na YouTubie będą się pojawiały filmy. Mam nadzieję, że trzy filmy pod moją nieobecność się pojawią nie mniej. A ze mną zobaczycie się we wtorek albo w środę na live'ie. Dziękuję bardzo raz jeszcze, trzymajcie się ciepło, udanej majówki. Cześć, cześć.